Cześć, siemano wszystkim, ja jestem Kacpix i witam was w kolejnym odcinku z Legit Cheatingu na moim kanale. Jest to dosyć niezwykły film jak na mój kanał, ponieważ gramy na dosłownie czystym konfigu, nie ma tu praktycznie nic, zostawiłem tylko skin changera. A to dlatego, że zrobimy sobie taki challenge, że co jednego fraga będę włączał po prostu jedną funkcję w cheacie, na przykład, że będę widział niki, będę widział boxy i tak dalej. I co jednego fraga będę mógł sobie po prostu włączyć kolejną funkcję. I wiecie, tutaj będzie taki fajny challenge, bo chodzi o to, że chciałbym grać jak najbardziej legit, no bo na tym polegają moje filmy, będę się krył i tak dalej. Ale z drugiej strony też chciałbym zabijać, no bo chcę odpalać coraz więcej funkcji. Także to będzie taki dosyć ciekawy challenge dla mnie, uważam, coś takiego urozmaicenie na moim kanale. Tylko przyjmiemy sobie jeszcze takie jedno uproszczenie, że zakładkę legit bot, czyli po prostu aimbot, będziemy liczyć jako jedną, że po prostu ją włączę i będzie ona działać. Mam już zrobionego aimbota. I tak samo zakładkę aim assist, czyli trigger bot zastosujemy jako jedną, bo jest to bez sensu, na przykład w legit bocie jak miałbym, nie wiem, ustawiać każdą broń osobno, no to nawet by się, bym nie zdążył, film by się skończył. Tak samo tutaj te ustawienia miałbym robić pojedynczo, no byłaby masakra, także robimy takie uproszczenie, że są to po prostu jako dwie zakładki i to tyle. Ja już zaczynam gierkę i widzimy się za sekundę. A tak w ogóle dzisiaj jak to nagrywam, to jest sobota i wyszedł ten update z tym premierem, tak, że tu jakaś niby sezon się skończy, będą inne rangi czy coś w tym stylu. Są M M cztery A cztery, że zmniejszyli cenę, w sensie zmniejszą cenę. To coś tam właśnie słyszałem o tym i w sumie to zagramy sobie premiera, bo mi jak zwykle punkty wygasły, bo nie gram na tym koncie za bardzo. Dobra, jest meczyk. Jak widzicie, nawet nie mam autoakcepta zaznaczonego, także jest totalnie, totalnie clear config teraz. Będę grał na dosłownie wszystkim wyłączonym, co się da. No tylko jest skin changer, bo tam skin changer to wiecie, nie jest za bardzo cheata, ładnie wygląda na filmie, więc zostawiłem skin changera. Powiem wam, że nie myślałem za bardzo nad planem na ten film, w sensie jakie funkcje odpalać po kolei. Na start myślę, że dobrym sposobem byłoby włączenie radar hacka, in-game radar, żebym po prostu widział, gdzie są w ogóle przeciwnicy. Więc po pierwszym fragu zrobię po prostu odpalę radar, potem pójdziemy sobie w najpierw w E S P, później pójdziemy w chamsy i na samym końcu aimbot. Z racji, że tam trochę mam go ustawionego, no to sobie tego aimbota na, na samym końcu odpalimy. Muszę ściszyć voice'a, bo to już mi kurde się dron. Mida jeszcze wchodzą chyba. Nic kurde nie wiem, jak dziwnie się czuję. Mam skiny, a nie mam cheatów i to jest dziwne. Kurde, stary, daj mi fraga. No nie, nie zabiłem nikogo. No nie, kolejną rundę gramy czysto. Dobra, czuję presję normalnie, czuję taką presję, bo wiem, że muszę robić te fragi. Ja ogólnie nie podoba mi się już ten film, zamysł naprawdę wpadłem na niego chyba wczoraj i naprawdę mi się podoba. A tak w ogóle gramy na skinach, które zaproponował widz z ostatniego odcinka, to był Dominek. I możemy w tym odcinku zrobić tak samo, czyli pierwszy komentarz teraz, który napiszecie z combo, jaki mam zagrać, czyli kosa plus rękawiczki, to zagram właśnie tym, takimi skinami w następnym odcinku. Tylko pierwsza osoba, także patrzcie komentarze, czy już ktoś się napisał i możemy tak zrobić. B is clear. Dobra, jest moja szansa, jest moja szansa teraz na jakieś fragi. No nie, no czemu oni miksują? Jest, dobra, jest jeden frag. Dobra, odpalam radar szybko. In-game radar. Dobra, zgadza się. Mam radar hacka. Jest na B ostatni, dobra. Już trochę lepiej, jest jeden frag elegancko, <laughs> ale kurde, czuję normalnie presję. To jest taki fajny challenge, co wymyśliłem. Przygotujemy sobie, czy tutaj coś z miski jeszcze potrzebuję. Auto accept hit sound. O, hit sound można później włączyć, też lubię w sumie.
Tu się, tu bym się skupił na players. I teraz tak, włączyłem sobie enable, no to enable też mogę dać, bo to i tak nic nie zmieni. Through wall liczymy jako funkcję, czy jako nie? Teraz to jest dobre pytanie, bo, bo jak włączę nickname, będę widział nie przez ścianę. Dobra, through wall to będzie też jako jedna funkcja zrobimy, żeby było jeszcze trudniej nawet. Dobra, ale mam radar, to mi bardzo dużo zmienia, bo już wszystko widzę. Tam idzie, coś się dzieje. P dziewięćdziesiąt z midem to nie jest dobry pomysł, nie jest dobre połączenie bardziej może w ten sposób. Tak sorry, że co chwilę klikam tego taba, ale mam radar hacka właśnie wtedy i wszystko widzę, więc wiecie, muszę tego taba póki co klikać, bo widzę na mapie, co się dzieje. Dobra, tutaj jest dwójka. Podejdziemy, spróbuję jakieś fragi zrobić. Na start muszę robić. Dobra, raszuję po prostu chyba. Wjeżdżam tu. Jest frag, dobra, jest frag. Podnoszę kałacha, cofnę się i zobaczymy, co mogę tu odpalić teraz. To włączymy sobie boksy. Nie, po prostu through wall, żebym widział przez ściany, to jest najważniejsze. Będziemy kombinować zaraz dalej. Tylko kurde, oni wszystko zabijają, no muszę, nie wiem, czy bardziej puszować. Dobra, pójdę do Gandera plecy. To będzie pewny frag raczej. No nie wytrzymam, widzieliście to? Tuli mi przecież fraga. No patrzcie, jak oni zabijają wszystko, no co tu się dzieje? Halo, dajcie mi fragi. Dobra, zabiłem, mamy to, zabiłem, zabiłem, zabiłem. Więc mogę sobie włączyć, powiedzmy, mamy do wyboru widzieć niki przez ścianę, boksy brzmią dobrze, broń jest bez sensu, włączyłbym boksy tak szczerze. Damy sobie na corner, jakiś kolor sobie dajmy, w ogóle jakie będziemy kolory robić? Zróbmy może zielone, bo to było visible, to zróbmy taki prosty zielony, czerwony po prostu. No, coś takiego, najwyżej później zmienimy. Dobra, i to póki co nam starczy. Tak myślę, że starczy. Widać coś? Widać boksy, <laughs> dobra, same boksy widać, jakie to jest śmieszne. Tylko odwrotnie kolory dałem, musi być yy, pierwszy czerwony. Szybko zmienię te kolory. Czyli musi być tak, yy, ten musi być czerwony, a ten musi być zielony. Dobra, i będzie ok. O kurde, dobra, dwa fragi zrobiłem, to było mocne. Zarąbiście jest. Dobra, dwie funkcje włączam, czyli teraz tak. Włączamy sobie niki i health bar, żebym widział, ile H P mają. Dobra, to zostawimy i niki damy sobie na... Na jaki kolor? Na jakiś niebieski może taki? Niebieski? W sumie nie wiem jaki. Dajmy taki fioletowy na przykład, o, coś w tym stylu. Dobra, nie, fioletowy nie pasuje. Dajmy sobie na taki niebieski. Nawet na granaty nie mam tej predykcji. Dobra, szósty frag. Mamy chwilę, to pomyślę, co mogę tu jeszcze włączyć. Może tak, żebym go widział. Niepotrzebnie w sumie włączyłem ten health bar. Mogę pójść w champsy teraz. Tu sobie włączymy już. I te dwa, visible, invisible, to musimy teraz ogarnąć, żebym widział normalnie ładnie postacie. Teraz jak montuję ten film, to zdałem sobie sprawę, że przecież zrobiłem tam jednego fraga przed chwilą i mogłem na spokojnie włączyć jeszcze jedną funkcję. A czemu tego nie zrobiłem, czemu mi to wyleciało? Nie wiem, nie pytajcie mnie o to. Któregoś idzie, mam nadzieję, że mi się uda go. Dobra, udało się. Pójdziemy sobie w champsy teraz tak, pierwsze visible czy invisible? Dobre pytanie. Mm, I tak przez ściany widzę, a visible pomogą mi strzelać. Wezmę visible champsy, damy sobie je też na zielony, tak, bo tam było boksy zielone, dobrze pamiętam? Tak, zielone, nawet skopiujemy ten kolor tutaj stąd. Czy wywaliło mi grę właśnie? Halo, są jakieś laga. Dobra, nie wywaliło. Jest git, jest git, jest git.
Jakiś lag był dziwny. Dobra, i wklejamy sobie ten kolor. Mamy chamsy visible. Pójdziemy teraz w invisible jako drugi frag. Tak sobie przeglądam to menu właśnie, co mógłbym tutaj włączyć, wyłączyć. I mnie tak, itemy na ziemi to jest totalny w ogóle bezsens, żeby marnować na to, na to jakby fragi. Na pewno teraz muszą iść chamsy, to już mówiłem. I kminie w wizualach może jakiś spectator list, żebym, żebym widział, kto mnie ogląda. Albo bomb timer, to jeszcze takie są pierdoły już. Właśnie trzeba jeszcze przekminić, a nie mam za bardzo czasu. Bo tak jak mówię, nie przygotowałem się na ten film za bardzo, tak gramy właśnie na mega spontanie, żeby było, żebym też miał trochę więcej, wiecie, emocji. Dobra, jest frag, ładnie. Szybko chamsy włączam. Invisible, damy na czerwono. Dobra, będę miał chamsy już. O, jest gitarka. Do pełni szczęścia brakuje mi jeszcze funkcji weapon, żebym sobie widział broń na dole. To takie moje podstawowe wizuale zawsze na każdym cheacie. Więc teraz odpaliłem sobie po prostu bronię po tym fragu, żebym widział. I potem pójdziemy już w jakieś pierdoły, typu granaty, typu jakieś widoczność bomb, tak dalej. Taki jest plan. I oczywiście ten konflikt przejdzie też na drugą gierkę i tam też będziemy to kontynuować. Dobra, <laughs> zrobiłem gościa w taki sposób. Czyli mogę sobie włączyć weaponsy, żebym widział. I teraz tak, ja ikonę chyba zawsze gram. Tak, dobra, ikona jest ok. Mam już takie bardzo fajne wizuale zrobione tak naprawdę. Więc raczej nie trzeba kombinować. Dorzucimy smoka sobie. Dobra, jest frag kolejny. Teraz pójdziemy tak, pójdziemy sobie szybko w misc. Yy, hit sound. Kurde, nie wiem w co pójść. Dobra, hit sound. Będziemy mieli dźwięki, jak kogoś trafię. Jest kill, jeden. Dobra, jedna funkcja. Okej. I mamy tylko jedną funkcję do włączenia, więc zrobimy sobie Grenade Tracers. O, to bym potrzebował w sumie. Czyli wszystkie granaty jak lecą. I teraz bym chciał tak. Flesza, smoke'a. A właśnie, jak to teraz liczymy? Dobra, włączamy każdą funkcję, czyli najpierw Grenade Tracers. Okej, dobra, i później będę po kolei włączał to następny. Tak zrobimy, żeby nie, żeby nie było, bo już się rozpędziłem. Pierwszą rundę w ogóle też przegraliśmy teraz, tak patrzę. Aby to nie wróżyło niczego złego. Tak zdałem sobie w ogóle teraz sprawę, że ja tak co chwilę jak awczę, co zabiję, co zabiję kogoś, to stoję na awku. Jakby był jakiś Overwatch, to przecież to wygląda tak tragicznie, że ja to chwilę coś konfiguruję tak naprawdę. To jest śmieszne w sumie, zdałem sobie sprawę. Ale Overwatcha jeszcze chyba nie ma, więc w ogóle coś tutaj piszą, że ten mój ziomek R W E niby cheatuje i tak w sumie ma taki dość podejrzany profil, staty też dość mocne. Dajcie w ogóle znać, jak wam się podoba taki, taki format odcinka, bo powiem wam szczerze, dla mnie to jest totalne takie odświeżenie, gra się zupełnie inaczej i jak macie pomysł na jakiś taki odcinek w takim stylu, to bardzo chętnie przyjmę takie propozycje, więc piszcie w komentarzu. Jak czymś się zainspiruję, to bardzo chętnie was nawet wymienię w następnym odcinku, że to wasz pomysł. Jakbyście coś mieli, to dawać w komentarzu. Takie właśnie szalone jakieś pomysły. Więc znowu nikogo nie zabiłem. Dobra, mój konfig stanął w miejscu. <laughs> Progres konfigu zatrzymał się jak coś. I też tak w ogóle kminię, że to jest taki spoko pomysł, właśnie jakbyście chcieli własny konfig zrobić, to w sumie tak naprawdę pokazuję teraz funkcję za funkcją, jak działa. I też właśnie możecie, możecie sobie z tego jakąś tam wiedzę wyciągnąć, powiedzmy. Nie no, spoko, ten film ogólnie jeszcze się nie skończył, dopiero jest jakaś połowa, ale mi się już mega podoba. Mam nadzieję, że jakoś go fajnie zmontuję. No muszę go zmontować jeszcze dzisiaj, bo dzisiaj jest sobota, jutro w niedzielę chciałbym film wrzucić. Zresztą pisałem paru osobom na Discordzie, że w ten weekend będzie film, więc jak, jak obiecałem, tak zrobię. Na ostatnim filmie obiecałem w ogóle, że będą filmy na moim kanale co miesiąc. No planuję chociaż film w miesiącu wrzucać, maksymalnie raz na dwa miesiące, myślę, że będzie ok. Ostatni film był dwa miesiące temu, za co przepraszam, ale wam to jakoś wynagrodzę i zaraz wam powiem jak, tylko muszę się skupić chwilę. Widziałem.
Dobra, jeden kill, bo teraz nie mam czasu, żeby włączyć coś. Dobra, jest jeden frag, czyli mogę sobie odpalić na pewno... Yy... Co najbardziej potrzebuję? Flesze, jakie są flesze, które co bym chciał widzieć. No, flesze są najbardziej takie szkodliwe. Damy sobie flesze po prostu. Dobra, i tu wszystko zostaje, okej. A za to, że przez dwa miesiące nie było filmów, to plan mam taki, że rozdam wam po prostu na Discordzie dwa paysafe cardy po trzydzieści złotych. Myślę, że jest to spoko taka rekompensata za moje lenistwo. Też będę miał, powiedzmy, taką motywację, żeby jednak nagrywać te filmy na czas dla was. Więc po tym filmie wystartuje giveaway na dwa razy trzy dyszki paysafe carda. Będzie bez jakichś większych wymagań, także po prostu czytajcie Discorda. Wleci ping na kanale konkursu i będzie można sobie zgarnąć paysafe carda. Myślę, że spoko taka rekompensata za moje właśnie lenistwo. A to się już powtarzam w sumie. O, teraz ładnie widzicie flesze jak lecą. Jest, jest czuć upgrade. Właśnie, spectator lista miałem włączyć jeszcze. Kurde, to będzie ważniejsze niż granaty. Same flesze mi starczą, muszę włączyć spectator lista teraz. Bo nie wiem, kto mnie ogląda. Dobra, jeden. Jeden frag, kurde, dobra, ale starczy mi to, co chciałem. Czyli w misc wchodzimy i włączamy sobie... Nie, gdzie jest spectator list? Tu jest visuals, dobra, mam, spectator list. I teraz zdałem sobie sprawę, że nie mam celownika do noscope'ów, a też by się przydał. I triggerbota nawet nie mam, kurde, to wszystko się jednak przydaje. Jak się już człowiek przyzwyczai, a to taka lipa teraz. Dobra, jeden frag jest. Dobra, masz najda, stary. Zablokował mnie mój, no, ale dobra. Jednego fraga zrobiłem, z tego co pamiętam. Włączymy sobie bomb timer, bo na przykład teraz nie wiedziałem, czy goś fejkuje, czy nie. To się na pewno nam przyda. Plan jest taki, że lecimy B. Zabili tu, dobra. A W P bierzemy. Ostatnia runda jest, dobra, G G. Czyli mogę włączyć jedną funkcję, czyli włączam teraz sobie celownik do snajperek. Dobra, i na tym zostajemy. Zobaczymy, ile punktów na premierze dostanę i gramy jeszcze nexcika. osiemnaście i pół tysiąca, to jest chyba całkiem sporo już. Czy będzie jakiś dropik jeszcze? Będzie, dobra, jeszcze otworzymy dropa za level. I uwaga, uwaga, co nam dropnie? Skrzynia załamania, ale to chyba tania ona jest. To trochę lipa. To jest lekkie zużycie, a to jest pewnie gorsze. A nie, też lekkie zużycie. No nie, wezmę tego auga. Albo nie, to i to wezmę, dobra. To ja startuję nexta i widzimy się za moment standardowo. I w ogóle gramy na Anubisie, nie wiem, czy ja na odcinku kiedykolwiek na tej mapie grałem. No zabiłem go, jak nie wiem, jakim cudem, ale spoko. Nie widzę broni nawet na ziemi. Czy jakiś U S P leży, czy nie. Nic nie widzę. Masakra.
Lipa, dobra, ale mam jednego fraga, tak? Jest, jeden kill, czyli mogę sobie odpalić to, co chciałem w wizualach i będzie to Grenade Prediction, żebym widział po prostu, gdzie lecą granaty. Znaczy nie, to jest, żebym widział, gdzie mój granat leci, o, w ten sposób. One B. Widzieliście to? No przecież co to było? Czemu tegoś mi w biegu dał taką tubę? O co tu chodzi? Nie no dobra, konto ma, że tak powiem, mocarne, to raczej po prostu ziomek jest dobry, ale no to było dziwne. W sensie farta miał, no. Był po prostu lepszy i tyle. Dobra, to było dziwne, ale jeden frag. Trzeba pamiętać, jeden frag. Drugi. Dobra, trzy kile. To była dobra runda. Bardzo efektywna dla, dla progresu mojego konfigu. Czyli będziemy smoke, mołotowy i nade, żebym widział. Dobra, tu mam kolorki porobione już. Dobra, spróbuję pyknąć A W P. Zobaczymy, jak to pójdzie. A nie mam triggerbota, no tak zapomniałem. Po co ja to kupowałem? Przegrywamy już jeden pięć, co jest w ogóle masakrycznym wynikiem. Totalny kontrast do poprzedniej gry. Jeden kill. A, ziomek od nas w ogóle opuścił grę. To będzie ciekawy mecz, już czuję. A, dwóch od nas opuściło. Dobra, to jest po meczu już. Ja pierniczę, no nieźle, nie? I właśnie przez takie coś później przegrywamy, no bo nie macie na to wpływu. W nogę mu strzeliłem, w nogę mu strzeliłem! A właśnie, mogę w ogóle włączyć jedną funkcję. To zrobimy sobie, żebym widział bronię, czyli chciałbym rifle widzieć. I damy sobie box i damy sobie... A, poddaliśmy się, dobra, no ale to ja sobie chociaż to dokończę. Box, tekst, to może być tekst, żebym widział, jaka to jest broń i ikona. Niech też będzie, minus czterysta punktów. I teraz pytanie właśnie, co robić, bo nie wiem, ile jest nagrania dokładnie i jak mi to wyjdzie w montażu. Po prostu zagram jeszcze trzecią grę, a tą, co była teraz, bardzo mocno przytnę. Tak naprawdę tam te wszystkie te fragi, co robiłem, żeby tylko wam pokazać, jak, jak konflikt progresował. I gramy jeszcze jedną w takim układzie, no bo to, to było jakaś, jakieś nieporozumienie po prostu. Dobra, i tym razem gramy na Daście, czyli widzę totalnie pełna różnorodność map na dzisiejszym odcinku. Ogólnie w wolnej chwili przejrzałem tutaj, co jeszcze jest do zrobienia i proponuję tak, zaznaczyć jeszcze snajperki, to jest jeden frag, defuse kita to jest drugi frag i to samo jeszcze trzeba zrobić na widzeniu przez ściany, czyli mamy dwa fragi i to będą trzy, cztery, pięć killi i potem włączam triggerbota i aimbota, czyli po siedmiu fragach mam już w pełni gotowy config i taki jest plan, czyli lecimy od itemków, najpierw zaczynamy i patrzcie, ten ziomek też ma taką kostkę jakąś fajniejszą i rękawiczki. Kurde, muszę mieć dobry transfaktor na tym koncie w takim razie. To było chyba dwadzieścia osób, no właśnie, normalnie dwadzieścia osób, patrzcie. To konto jest naprawdę nieśmiertelne, jak ktoś ogląda poprzednie filmy, to dobrze wie, o czym ja mówię, przecież to jest piękna sprawa. To można lecieć na każdym cheacie, w każdy sposób i wszystko jest pod kontrolą, także to jest coś pięknego. Usłyszałem kroki. Mam dwa fragi, to bardzo dużo pomoże na start. Dobra, tu mi zabrał tego lowera. Teraz coś z tym B robimy jeszcze. Dobra, trzy kile, to jest ogólnie bardzo dobre, bo teraz patrzcie, co się dzieje. Defuse kita potrzebuje tylko boxa w sumie i ikonkę. Trzy fragi miałem, czy to jest jeden frag? Drugi robimy snajperki. No i to jest chyba wszystko, co potrzebuję stąd. I teraz robimy trzeci frag, damy sobie same snajperki. Zostają nam dwa, dwa fragi na rifla i na defuse kita. I przechodzimy później do aimbota, czyli już tak właściwie kończymy.
Jest skill. Czy myślałem, że kogoś mołotowem zabije. Tam się ziomek nieźle spalił. Iść po tego fraga? No nie wiem, dobra, tego zgarniemy. Dobra, mamy to. Są dwa fragi, czyli teraz po kolei. Yy, bierzemy sobie, zaznaczamy rifle, zaznaczamy sobie defuse kita. Ikonkę chcemy, tak, dobra, i to by było chyba na tyle z wizuali. Dobra, jest trzecia runda, to jeszcze włączymy te particlesy sobie. Te, te, czyli cztery, cztery fragi potrzebuję w sumie, tak? No tak, potrzebuję cztery fragi i lecimy do aimbota, taki jest plan, już teraz oficjalnie to mówię. A też w tym update'cie słyszałem coś tam, że jakiś wak musi poprawić. Tak właściwie to nie pamiętam, kiedy on ma wyjść dokładnie ten update, słyszałem, że chyba za tydzień, czy tam, no jakiś, jakiś taki jest teaser, nie, tego update'a. I zobaczymy, co z tym wakiem będzie. Jak będzie coś grubszego, to zawsze was na Discordzie o tym informuję. Także zapraszam, jeżeli ktoś jest tutaj w tym community, chce być zawsze na bieżąco, to zapraszam, link w opisie. Mam dwanaście tysięcy, nie kupiłem żadnych granatów, no nieźle. Dobra, mam heada w końcu, coś się udało. I w sumie był dosyć dziwny, ale gram bez aimbota, przypominam. Jeszcze jest niewłączony, także są full czyste strzały. Zawsze sprawdzam tę pozycję, sprawdzałem tą pozycję wcześniej, więc można w sumie sprawdzić. No właśnie, coś w ten sposób, żeby było jak najbardziej legit. I mamy jednego killa, czyli włączamy particlesy. No muszę tylko to włączyć, no bo to są już inne opcje. Idąc zasadą, że włączamy jedną opcję co fraga, no to, to zostaje dalej. Czyli potrzebuję trzy, cztery, pięć killi potrzebuję zrobić, żeby mieć w pełni satysfakcjonujący mnie config. Myślę, że w ciągu dwóch, trzech rund to ogarniemy. Dobra, to był całkiem niezły strzał. Szybka, szyb, szybka reakcja, bez triggerbota przypominam. Tylko red particles to sobie włączymy. Tak, w sumie no, to jest już, to są już stricte wizualne rzeczy, ale jak już config to config. To było też niezłe. Jeden H P w ogóle mi zostało. Dobra, i w ten sposób odpalam sobie y, kolejny particle do granatów. Czyli muszę zrobić jeszcze, no jednego fraga, dwa fragi, bo dru- za drugim fragiem to odpalę triggera i mi jeszcze do A W P wystarczy. A też jest w ogóle siedem zero, to widzę, że już tutaj raczej, raczej lekko pójdzie. Muszę tego, muszę tego fraga zrobić. Dobra, udało się. Czyli kończymy particlesy. Po tym fragu włączamy triggera, po, ty-, po, po następnym aimbota i jest gotowy config. Czyli można powiedzieć, że w sumie się challenge udał, choć był jakiś limit gier na ten challenge. Bazowo nie miałem żadnego limitu gier, chciałem w sumie jak zwykle nagrać dwie, ale wyszło trochę inaczej. Dobra, jest kill, szybko trigger. Dobra, gitara, bo to mi się przyda bardzo. Dobra, mamy to. Stąd kończymy, kończymy, kończymy legit bot. Dobra. Jest pełny config, teraz już mogę, teraz już nie mam presji, już nie mam co włączać, mogę się skupić tylko na gierce. No tu się wyłączę po prostu, bo tu i tak nie mam opcji. No nie wiem, jak zareagować, gdy odszedł na shifcie, byłoby to dziwnie, dziwnie podejrzane, więc musiałem tak paść. Nie mamy rush longa i teraz pytanie, co my tu wyklikamy?
No ja, ja na pewno nie za wiele. Hm. A tu ziomek jakby kosił. Dobra, mam jakiś team mega szefów. No żadnego fraga nie zrobiłem. Ktoś w ogóle ace'a strzelił, no, no nieźle. Narobiłem dużo fragów na początku, żeby to odpalić wszystkie funkcje i, <laughs> i teraz nawet nie mam gdzie ich wykorzystać. Właśnie na tym longu sobie miałem jak wykorzystać, tylko nie wiem, nie siadło. Dobra, dwa na dwa to w końcu się może coś wykaże. Czemu on tam raszuje? No po co? Dobra, jednak żartowałem. Aha, to był noscope. <laughs> Nieźle. Ogólnie powiem wam, że przegraliśmy czwartą rundę z rzędu. Prawdopodobnie wszystko z tego, z tego wyciąłem, bo nie było co pokazywać. I trzeba coś ugrać, bo kurde jest lipa. Mamy trigger bota, mamy A W P, więc spróbuję coś może teraz ugrać, tylko tutaj też wariaty tam kampią. No. W sumie mam lepszy pomysł, żeby piknąć. Mm. Dobra, jednak nie mam żadnego pomysłu, choć na spontanie trzeba grać na żadne pomysły. No i widzicie, i G G. W sumie challenge, jeżeli można tak powiedzieć, challenge uważam za udany. Jeżeli macie pomysły na jakieś takie właśnie zwariowane odcinki, to piszcie w komentarzach, bardzo chętnie się zainspiruję. I co, to by było na tyle. Zapraszam jeszcze raz na Discorda, jest konkursik na dwa razy Paysafe Carda po trzy dyszki. Obiecuję, że film będzie raz w miesiącu, a jak nie będzie, to będą właśnie latały jakieś konkursy dla was, żebym się, żebym był trochę bardziej zmotywowany. I co, i to na tyle. Trzymajcie się, do następnego, siemano.